Wyobraź sobie, że stoisz na płycie lotniska, gdy ziemia pod tobą drży. Spoglądasz w górę i widzisz coś niemożliwego. Odrzutowiec tak masywny, że standardowe samoloty pasażerskie wyglądają jak regionalne maszyny. Wydłużony górny pokład, rozciągający się daleko poza znajomy garb siedemset czterdzieści siedem, sześćset pięćdziesiąt dusz na pokładzie. Behemoth zaprojektowany do rywalizacji z Airbusem na rynku dużych samolotów, choć nieco mniejszy od tego, co ostatecznie stało się A trzysta osiemdziesiąt. To był Boeing siedemset czterdzieści siedem X, prawdopodobnie jeden z najbardziej ambitnych samolotów pasażerskich kiedykolwiek zaprojektowanych. Ale nigdy nie widziałeś go na niebie. Nie dlatego, że nie mógł latać, ale dlatego, że przyszłość obrała inny kierunek. Marzenie o rozszerzeniu pojemności siedemset czterdzieści siedem zaczęło się dziesięciolecia wcześniej, niż większość ludzi sobie uświadamia. Boeing po raz pierwszy zbadał rozszerzenie ikonicznego garbu siedemset czterdzieści siedem w połowie lat sześćdziesiątych. Na długo przed tym, zanim klasyczna siedemset czterdzieści siedem, jaką znamy, nabrała kształtu. Ich projektanci natychmiast natknęli się na problemy, które wydawały się nie do pokonania. Jak daleko mogli rozciągnąć górny pokład, zanim integralność strukturalna zostałaby zagrożona? Jak działałaby ewakuacja awaryjna z większą liczbą pasażerów na górnym poziomie? Jak rozszerzona górna struktura wpłynęłaby na środek ciężkości samolotu? Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego oryginalna siedemset czterdzieści siedem skończyła z tym ikonicznym częściowym garbem? Inżynierowie ustalili, że dalsze rozszerzenie z technologią lat sześćdziesiątych stworzyłoby nieakceptowalne kompromisy w wydajności i bezpieczeństwie. Wymagania strukturalne sprawiłyby, że samolot byłby za ciężki, aby być ekonomicznym. Więc Boeing zmienił kierunek. siedemset czterdzieści siedem została uruchomiona ze swoim charakterystycznym krótkim garbem, częściowym górnym pokładem, który głównie służył jako luksusowy salon. Podwyższony projekt kokpitu służył kluczowemu drugiemu celowi. Umożliwiał niezakłócone ładowanie ładunku przez nos. A ten potencjał cargo? Okazałby się bardziej przewidujący niż ktokolwiek sobie wyobrażał. Ale przewińmy do końca lat dziewięćdziesiątych, a krajobraz lotniczy uległ dramatycznej zmianie. Globalny ruch lotniczy kwitł. Rynki azjatyckie zamawiały samoloty dalekodystansowe w liczbach nigdy wcześniej niewidzianych. Główne lotniska węzłowe jak Heathrow, J F K i Narita kończyły pojemność bramek.
Coś musiało ustąpić.
Boeing sprzedał setki siedemset czterdzieści cztery, ale linie lotnicze naciskały na lepszą ekonomię miejsc na milę. Rozwiązanie wydawało się oczywiste. Stać się większym, znacznie większym. Dwie kluczowe koncepcje wyłoniły się ze studiów projektowych Boeinga w tym okresie. Najpierw pojawił się V L C T, Very Large Commercial Transport, transatlantyckie partnerstwo, które zjednoczyłoby Boeinga i Airbusa w tworzeniu znacznie większego jumbojeta. Czy możesz sobie wyobrazić tych zaciekłych rywali współpracujących? To było bezprecedensowe, jak gdyby Ford i General Motors połączyli siły, aby zbudować jeden samochód. Wstępne spotkania były obiecujące.
Obie firmy uznały, że astronomiczne koszty rozwoju sprawiły, że współpraca była logiczna. Prognozy rynkowe sugerowały, że może być tylko popyt na pięćset do siedmiuset samolotów w tej ultradużej kategorii, niewystarczający do wsparcia dwóch konkurujących programów. Ale filozoficzne różnice między tymi gigantami lotniczymi okazały się zbyt wielkie do pokonania. Inżynierowie Boeinga preferowali mechaniczne systemy sterowania z bezpośrednimi połączeniami. Airbus forsował technologię fly-by-wire z pośrednictwem komputerowym. Boeing chciał maksymalizować autorytet pilotów we wszystkich sytuacjach. Airbus wierzył w scentralizowane systemy komputerowe, które mogły nadpisywać pewne wejścia pilotów, aby zapobiec niebezpiecznym manewrom. Pojawiły się też różnice kulturowe. Amerykańska kultura inżynierska Boeinga zderzała się z europejskim podejściem konsorcjum Airbusa. W ciągu miesięcy rozmowy całkowicie się załamały. Następnie pojawiła się N sześćset pięćdziesiąt, znana również jako Boeing N L A, New Large Airplane. Ten projekt celował specjalnie w azjatyckich przewoźników, oferując bezprecedensowe miejsca do osiemnastu obok siebie w niektórych konfiguracjach głównego pokładu. Do sześciuset pięćdziesięciu pasażerów mogło latać w jednej konstrukcji dzięki wydłużonemu górnemu pokładowi, który rozciągał się znacznie dalej w tył niż standardowy garb siedemset czterdzieści siedem. Kokpit usadowiłby się w swojej tradycyjnej pozycji z przodu górnego pokładu, zachowując ikoniczny profil siedemset czterdzieści siedem, drastycznie zwiększając pojemność. To była bezpośrednia odpowiedź Boeinga na to, co później stałoby się Airbusem A trzysta osiemdziesiąt. Pomyśl o najbardziej złożonej maszynie, jaką kiedykolwiek obsługiwałeś. Teraz pomnóż tę złożoność przez tysiąc. Inżynierowie lotniczy stoją w obliczu wyzwań, które większość z nas nigdy nie rozważa. W przypadku siedemset czterdzieści siedem X wyzwania te stały się tsunami problemów technicznych. Samolot był tak duży, że kołowanie okazało się niemożliwe na wielu istniejących lotniskach. Symulacje pokazały, że ogon uderzyłby w ziemię podczas rotacji. Wytrzymałość nawierzchni pasa startowego wymagałaby modernizacji na większości lotnisk. Bramki, porty tankowania i pojazdy wsparcia wymagały całkowitego przeprojektowania.
Nawet rozszerzony górny pokład stwarzał unikalne wyzwania inżynieryjne. Wzmocnienia strukturalne potrzebne do wsparcia dłuższej górnej sekcji dodawały znaczną wagę. Właściwości aerodynamiczne rozszerzonego garbu wymagały obszernych testów w tunelu aerodynamicznym, aby zapewnić stabilność.
Procedury awaryjne również musiały być przemyślane na nowo. Wytyczne bezpieczeństwa pożarowego stały się surowsze, testy ewakuacji stały się bardziej wymagające. Zjeżdżalnie z rozszerzonego górnego pokładu byłyby dłuższe niż jakiekolwiek wcześniej certyfikowane. Czy kiedykolwiek rozważałeś logistykę serwowania posiłków w samolocie? Teraz wyobraź sobie robienie tego dla sześciuset pięćdziesięciu osób na dwóch poziomach. Systemy galerowe musiały być podwojone. Logistyka cateringu dodawała czas naziemny. Trasy usuwania odpadów stały się labiryntowe. Nawet strefy odpoczynku załogi okazały się trudne do efektywnego umieszczenia. siedemset czterdzieści siedem X nie tylko rzucała wyzwanie technologii lotniczej, przedefiniowywała granice tego, czym mogą być samoloty pasażerskie. Więc Boeing cofnął się o krok i wrócił do tego, co wiedział, że działa.
siedemset czterdzieści siedem czterysta. Program siedemset czterdzieści siedem X ewoluował w trzy warianty, każdy celujący w konkretny segment rynku. siedemset czterdzieści siedem myślnik pięćset X byłaby skromnym rozciągnięciem, dodającym pojemność przy zachowaniu kompatybilności z istniejącą infrastrukturą lotniskową. Przewoziłaby około czterysta sześćdziesiąt dwa pasażerów w konfiguracji trzech klas.
Opcja środkowa siedemset czterdzieści siedem sześćset X posuwała wymiary dalej ze znacznie rozciągniętym górnym pokładem i bardziej substancjalnymi rozszerzeniami kadłuba. Ten wariant pomieściłby około pięciuset czterdziestu ośmiu pasażerów, oferując jednocześnie zasięg przekraczający siedem tysięcy pięćset mil morskich. W przeciwieństwie do A trzysta osiemdziesiąt, która później miałaby kompletny górny pokład, siedemset czterdzieści siedem sześćset X zachowywała sprawdzoną architekturę siedemset czterdzieści siedem z rozszerzonym garbem, który sięgał około dwóch trzecich drogi w dół kadłuba. Potem przyszła mamucica siedemset czterdzieści siedem siedemset zero X, prawdziwy lewiatan rodziny. Zaprojektowana dla sześciuset pięćdziesięciu pasażerów w standardowej konfiguracji, mogła pomieścić ponad osiemset w układach wysokiej gęstości. Samolot miałby górny pokład rozciągnięty niemal do ogona, choć niekompletny pełnoszerkowy podwójny pokład, jak planował Airbus. Ten rozszerzony projekt garbu zachowywał charakterystyczny profil siedemset czterdzieści siedem, maksymalizując jednocześnie pojemność pasażerską w sposób, który efektywniej wykorzystywał możliwości strukturalne samolotu.
Każdy wariant inkorporowałby najnowsze postępy w aerodynamice. Winglety zmniejszałyby opór. Zmodyfikowane projekty klap poprawiłyby wydajność przy niskich prędkościach. Wyświetlacze pokładu lotniczego integrowałyby się z systemami konserwacji linii lotniczych dla diagnostyki w czasie rzeczywistym.
Pomimo początkowego optymizmu w Boeingu, linie lotnicze pozostały niezdecydowane. Rynek nie był gotowy do zobowiązania się do tak dużej inwestycji, szczególnie gdy Airbus pracował nad własną konkurującą koncepcją, która stałaby się A trzysta osiemdziesiąt.
Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku koszty rozwoju wzrosły do pięciu miliardów dolarów. I to był dopiero początek. Problemy szkoleniowe i kompatybilności mnożyły się. Prognozy konserwacji pokazywały astronomiczne koszty w porównaniu z istniejącymi flotami. Każdy system potrzebował modernizacji. Urządzenia symulatorowe wymagały przebudowy. Procesy certyfikacji dodawały lata do harmonogramu. Mocowania silników potrzebowały wzmocnienia. Nawet operacje naziemne stanęły w obliczu przewrotu. Ciągniki pushback nie miały wystarczającej mocy. Kliny kół nie pasowały. Ciężarówki tankujące nie mogły dosięgnąć portów.
Tymczasem Airbus nabierał rozpędu z ich programem A trzy X X, tym co stałoby się A trzysta osiemdziesiąt. Linie lotnicze przyjęły postawę wyczekującą, chcąc porównać obie oferty przed zobowiązaniem miliardów. Odpowiedź Boeinga? Anulowali pierwszą generację siedemset czterdzieści siedem X.
Ale Boeing nie był gotowy poddać rynku bardzo dużych samolotów. Pojawiło się zmniejszone przeprojektowanie. Standardowy układ czterysta trzydzieści pasażerów. Model Stretch pięćset. Zasięg dziesięć tysięcy mil. Wystarczający, aby połączyć praktycznie dowolne dwa miasta na ziemi bez zatrzymywania.
Architektura kabiny zapożyczyła popularne cechy siedemset siedemdziesiątego siódmego. Zaproponowano wersję cargo dla rynku frachtowego. Dostawcy silników przedstawili nowe oceny ciągu, które obiecywały lepszą efektywność. Ale entuzjazm szybko opadł. Nowa siedemset czterdzieści siedem X nie wydawała się wystarczająco rewolucyjna, aby uzasadnić swoje koszty rozwoju. Zajmowała niezręczny środek, większa niż siedemset czterdzieści siedem czterysta, ale nie ten przełom, którego chciały linie lotnicze. Więc Boeing znów zmienił kierunek, tym razem w stronę prędkości zamiast rozmiaru. Jeśli linie lotnicze nie były podekscytowane pojemnością, może zaakceptowałyby prędkość. Rezultatem był Sonic Cruiser, radykalne odejście od konwencjonalnego projektu, które obiecywało przekształcić ekonomię podróży lotniczych. Samolot rejsowałby z prędkością Mach zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć do zero przecinek dziewięćdziesiąt osiem, tuż poniżej bariery dźwięku, skracając czasy podróży o piętnaście do dwudziestu procent w porównaniu z konwencjonalnymi odrzutowcami. Jego konfiguracja była niepodobna do niczego w służbie komercyjnej. Skrzydło w kształcie delty z powierzchniami kanard blisko kokpitu. Jego silniki byłyby zamontowane nad i za skrzydłami, a nie pod nimi. Wyglądał jak coś z filmu science fiction, bardziej podobny do samolotu wojskowego niż pasażerskiego. Testy Boeinga w tunelu aerodynamicznym pokazały ogromne obietnice. Współczynniki oporu poprawiły się dramatycznie w porównaniu z konwencjonalnymi projektami. Powierzchnie sterowe demonstrowały wyjątkową zwinność przy wysokich prędkościach. Koncepcja wygenerowała szum w całej branży.
Linie lotnicze były zaintrygowane potencjałem oferowania pasażerom znacznie skróconych czasów lotu, szczególnie cennych dla podróżnych biznesowych. Ale jeden problem pozostał uparcie nierozwiązany – zużycie paliwa. Prawa fizyki okazały się bezlitosne. Pchanie samolotu przez powietrze z niemal prędkością dźwięku wymaga znacznie więcej energii niż konwencjonalne prędkości rejsowe. A w erze rosnących cen ropy po atakach z jedenastego września linie lotnicze stawały się coraz bardziej sceptyczne.
Do grudnia dwa tysiące drugiego roku Sonic Cruiser znalazł się na półce obok siedemset czterdziestego siódmego X. Kolejna śmiała koncepcja, która nie mogła pokonać realiów rynkowych.
Nastąpił jeszcze jeden dzień prób siedemset czterdzieści siedem X Q L R, Extremely Quiet Long Range. Ta koncepcja miała na celu maksymalizację efektywności i minimalizację hałasu. Ponownie nie udało się uchwycić wyobraźni linii lotniczych jako samodzielny program.
Ale oto zwrot, którego niewiele osób rozumie. Nic nie zostało zmarnowane.
Badania z siedemset czterdzieści siedem X, Sonic Cruiser i X Q L R nie zniknęły po prostu w archiwach Boeinga. Zamiast tego zbiegły się w nowy samolot, który rzeczywiście dotarłby do niebios. Boeing siedemset czterdzieści siedem osiem, uruchomiony w dwa tysiące czwartym roku. Ta finalna ewolucja rodziny siedemset czterdzieści siedem reprezentowała kompromis między ambicją a praktycznością. Zachowała tradycyjny profil siedemset czterdzieści siedem, który lotniska mogły pomieścić bez kosztownych zmian infrastruktury. Ikoniczny garb pozostał, choć lekko wydłużony. Podstawowy układ pokładu lotniczego zachował wspólność z wcześniejszymi modelami, redukując koszty szkolenia dla linii lotniczych.
Ale pod tym znajomym zewnętrzem leżała rewolucja w technologii.
siedemset czterdzieści siedem myślnik osiem inkorporowała zaawansowaną aerodynamikę opracowaną podczas programu Sonic Cruiser. Nowe silniki GEnx dwa B dostarczały dwucyfrowe poprawy efektywności. Systemy sterowania lotem skorzystały z koncepcji pionierskich dla X Q L R. Najważniejsze, Boeing opracował wariant cargo siedemset czterdzieści siedem osiem F, który znalazł swoją niszę na rynku cargo lotniczego. Podczas gdy linie pasażerskie coraz częściej przesuwały się w kierunku samolotów dwusilnikowych, operatorzy cargo rozpoznali unikalne możliwości ładowania przez nos siedemset czterdzieści siedem i pojemnego ładownika. Duch siedemset czterdzieści siedem X żyje w każdym aspekcie nowoczesnego lotnictwa, wpływając na decyzje, które codziennie dotykają milionów pasażerów. Czy zauważyłeś, jak samoloty pasażerskie stały się bardziej efektywne, a nie większe w ciągu ostatnich dwóch dekad? To częściowo dziedzictwo siedemset czterdzieści siedem X. Nieudany Mega Jumbo Boeinga nauczył branżę, że elastyczność operacyjna i efektywność przewyższy czystą pojemność w ewoluującym modelu biznesowym linii lotniczych. Za kulisami Boeing kontynuował udoskonalanie technologii pionierskich podczas programu siedemset czterdzieści siedem X, stosując je w całej swojej linii produktów. Techniki elastyczności skrzydeł i zarządzania obciążeniem opracowane dla siedemset czterdzieści siedem X poprawiły efektywność strukturalną w późniejszych projektach. Systemy kontroli koperty lotu zaprojektowane do obsługi bezprecedensowej masy ewoluowały w funkcje ochronne na nowoczesnych samolotach. Modelowanie przepływu powietrza pasażerów stworzone dla rozszerzonego górnego pokładu poinformowało innowacyjny system środowiska kabiny siedemset osiemdziesiąt siedem.
Cyfrowe systemy konserwacji wymyślone dla złożonej siedemset czterdzieści siedem X stały się standardem na nowszych samolotach.
Nawet pozornie przyziemne ulepszenia miały trwały wpływ. Projekty galerowe zoptymalizowane dla rozszerzonego górnego pokładu wpłynęły na bardziej efektywne obszary serwisowe na samolotach jednopokładowych. Systemy ewakuacji opracowane dla konfiguracji wysokiej pojemności doprowadziły do ulepszonych wyjść awaryjnych we wszystkich kolejnych modelach Boeinga. Te postępy znalazły swoją drogę do siedemset osiemdziesiątego siedemset siedemdziesiątego Dreamliner, siedemset siedemdziesiątego X i wariantów cargo, które dominują operacje cargo na całym świecie, tworząc dziedzictwo technologiczne daleko poza tym, co zdają sobie sprawę większość entuzjastów lotnictwa. Historia siedemset czterdzieści siedem X stawia głębokie pytanie o przyszłość lotnictwa. Jak powinny wyglądać loty komercyjne w dwudziestym pierwszym wieku? Boeing i Airbus odpowiedziały na to pytanie fundamentalnie różnie, odzwierciedlając kontrastujące wizje tego, jak pasażerowie będą podróżować. Airbus postawił mocno na model Hub and Spoke, ideę, że podróżni będą latać masywnymi samolotami między głównymi lotniskami węzłowymi, a następnie przesiadać się do mniejszych samolotów do swoich końcowych miejsc przeznaczenia. Ta wizja doprowadziła ich do postawienia szacowanych dwudziestu pięciu miliardów dolarów na program A trzysta osiemdziesiąt, tworząc samolot z dwoma pełnoszerokimi pokładami pasażerskimi, który mógł przewozić do osiemset pięćdziesięciu trzech pasażerów w konfiguracji jednej klasy.
Boeing, pouczony doświadczeniem siedemset czterdzieści siedem X, ostatecznie przyjął model point-to-point. Wiarę, że pasażerowie zapłacą premium za bezpośrednie loty, które całkowicie omijają węzły. Ta filozofia urzeczywistniła się w siedemset osiemdziesiątym siódmym Dreamlinerze, samolocie zoptymalizowanym dla długich, cienkich tras, które nie mogły obsługiwać jumbojetów.
Rozbieżne podejścia reprezentowały więcej niż filozofie inżynieryjne. Odzwierciedlały fundamentalnie różne poglądy na psychologię pasażerów i rozwój sieci linii lotniczych.
Historia wydała swój wyrok. A trzysta osiemdziesiąt zakończyła produkcję w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku po zaledwie dwustu pięćdziesięciu jeden dostawach, daleko poniżej progu rentowności swoich masywnych kosztów rozwoju. Wiele z tych samolotów zostało uziemionych podczas pandemii COVID dziewiętnaście, niektóre wycofane na stałe pomimo bycia młodszymi niż dziesięć lat.
Bardziej konserwatywne podejście Boeinga okazało się bardziej dostrojone do ekonomii linii lotniczych i preferencji pasażerów. siedemset osiemdziesiąt siedem, pomimo wczesnych problemów produkcyjnych, zdobyła ponad tysiąc czterysta zamówień i zrewolucjonizowała rozwój tras. Miasta, które nigdy nie miały bezpośrednich usług międzynarodowych, nagle pojawiły się w sieciach globalnych.
Ale obaj producenci nauczyli się tej samej lekcji. Przyszłość lotnictwa nie polega po prostu na budowaniu większych samolotów. Chodzi o budowanie mądrzejszych, które dopasowują się do ewoluujących modeli biznesowych i oczekiwań pasażerów. Pandemia dodatkowo przyspieszyła ten trend, gdy linie lotnicze szukają elastycznej pojemności i ekonomii tras, które mogą dostosować się do niestabilnych wzorców popytu. Nie zapominajmy też, że Airbus opracował również A trzysta pięćdziesiąt, która konkurowała głowa w głowę z siedemset osiemdziesiąt siedem.
siedemset czterdzieści siedem przez X była duchem, olbrzymem, który nigdy nie latał. Ale jego cień dotyka wszystkiego w dzisiejszych niebiosach.
W lotnictwie nawet porażka napędza postęp. Każde obliczenie, każda symulacja, każdy test materiałowy z programu siedemset czterdzieści siedem X poinformował to, co przyszło później. Inżynierowie, którzy pracowali nad tymi niemożliwymi problemami, nie zniknęli. Zastosowali te lekcje do samolotów, które rzeczywiście latały.
Więc następnym razem, gdy wsiądziesz do nowoczesnego samolotu pasażerskiego, pamiętaj o siedemset czterdziestym siódmym X. Jej D N A otacza cię w skrzydłach, systemach, samej koncepcji tego, co czyni samolot pasażerski efektywnym. Największy samolot, który nigdy nie latał, mógł wpłynąć na lotnictwo bardziej głęboko niż wiele tych, które latały.